Wielokrotnie już dzisiaj o tym mówiliśmy, że Nagroda Mokotowska to jedno z najważniejszych wydarzeń w sezonie na pewno. Patrzymy na to z ogromną nadzieją, jakie konie pokażą się w tej gonitwie. No i teraz e, najlepiej pokazał się koń ze stajni Janusza Kozłowskiego. Martin, ja do ciebie zaraz przejdę, ale najpierw Katarzyna Kozłowska. Kasia, ja muszę cię zapytać, jak ten koń w ogóle trafił do was do stajni?
No, właściciel, pan Krzysztof Falba, wysłał mnie na aukcję do Francji, poprosił, żebym wybrała dla niego jakiegoś fajnego konia dystansowego, takiego na trzylatka, no i ten akurat mi wpadł w oko. Także no, udało się go kupić za w miarę takie rozsądne pieniądze. Także no, uważam, że to jest takie moje małe dziecko i no, strasznie przeżywam jego starty i przeogromnie się cieszę, że no, taki sukces odnieśliśmy.
Jak on się zachowuje na co dzień na treningach? Widzieliśmy go teraz w akcji w wyścigu, dosyć trudnym wyścigu tak naprawdę. Jak się zachowuje na treningach?
No muszę przyznać, że jest takim łobuziakiem trochę. Tak jak mówiłam wcześniej, jest takim dużym dzieckiem. Jeszcze ma takie głupoty w głowie, lubi się właśnie wygłupiać, pajacować trochę, zaczepiać inne konie. No ale wszystko jeszcze przed nim dojrzeje i myślę, że już na przyszły rok będzie takim po, po, poważnym dżentelmenem. <laughs>
Dla waszej stajni to jest ogromne też wyróżnienie i duża radość.
Tak, cieszymy się przeogromnie, bo ten sezon taki no, jest raczej nie najlepszy dla nas. E, bijemy rekord w ilości drugich miejsc. <laughs> E, no i udało się wygrać taką wspaniałą nagrodę i tutaj podziękowania dla pana dżokeja, który pojechał świetnie. E, powoli rozpędził tego konia, nie, nie było takiego szarpnięcia. On się mógł wyciągnąć i pięknie zafiniszował.
Martin, właśnie to jest najlepszy moment, żeby przejść do ciebie. Jak, e, wiem, że Robert z tobą chwilę rozmawiał, ale jak dla ciebie układał się ten wyścig? Czy od początku miałeś taką strategię?
Nie, no tak, to jest po prostu wyścigi dwuletnich koni, tam dużo koni jeszcze brakuje im doświadczenia, a dlatego się tak zachowują. No jest to trochę, trochę więcej o improwizacji, a tego zrobić, po prostu wyczuć tego konia, co on potrzebuje, a do tego dostosować tu taktykę. No wiadomo, że Bolt jest lepszy, lepiej dochodzi do koni, no niestety o, tam faworyta wywiezli, w ten moment ja już nie, nie mogłem więcej poczekać, a zacząłem finiszować trochę wcześniej, niż, niż mi było milo, ale koń jest na tyle dobry, że to po prostu dał aż do końca.
No właśnie o to chciałam cię zapytać teraz, jak już jesteście po takiej wspólnej, wspaniałej, udanej próbie, myślisz, że jest w nim jeszcze duży potencjał i jako trzylatek na pewno dobrze się pokaże?
No jest, no, <clears throat> jest ciężko, ciężko być pragmatykiem dzisiaj, ale na dzień dzisiejszy ten koń jest po prostu bardzo zielony, dzieciak, ale bardzo utalentowany. Ja uważam, że jeżeli wszystko będzie prawidłowo, koń będzie mieć dobrą zimu, nie będzie mieć żadne problemy, To powinien być naprawdę jeden z lepszych koni tutaj w Polsce.
Super, bardzo serdecznie gratuluję, Kasiu. Trzymamy mocno kciuki, przede wszystkim życzymy bardzo, to też pewnie emocje robią swoje. Bardzo serdecznie gratuluję, gratulujemy całej stajni. Martin, tobie również, a Państwa zapraszam na dalszy ciąg dnia. Dziękuję Wam za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.